Witajcie w trzecim odcinku magazynu Formuły 1, a w nim m.in. PR-owa zagrywka McLarena, uskrzydlone Ferrari, dodatkowa jednostka napędowa dla wszystkich zespołów, przyszłość Grand Prix Malezji już jasna oraz zapowiedź Grand Prix Chin. Przed weekendem wyścigowym w Malezji pojawiły się informacje, jakoby tegoroczne Grand Prix miało być ostatnim, gdyż warunki nowej umowy proponowane przez Berniego Ecclestona były niesatysfakcjonujące dla organizatorów. Ku zdziwieniu wszystkich, tuż po zakończeniu wyścigu premier Malezji Najib Razak poinformował, że umowa organizacyjna została przedłużona do 2018 roku. Wiemy również, że sponsorem tytularnym nadal pozostanie malezyjski koncern petrochemiczny Petronas. Po wygranej Sebastiana Vettela w Grand Prix Malezji mówi się, że postęp poczyniony przez ekipę z Maranello jest ogromny. Włoska stajnia nie tylko zbliżyła się do Mercedesa, ale również wyprzedziła ekipę Williamsa. O krótką wypowiedź pokusił się kierowca Sir Franka Williamsa Valtteri Bottas. Musimy teraz popatrzeć na wszystko, ponieważ wydaje się, że Ferrari zrobiło znacznie większy postęp niż my. Jeżeli chcemy z nimi walczyć, musimy naciskać bardzo mocno. W tym momencie są znacznie szybsi. Również szef ekipy Mercedesa, Toto Wolff, patrzy z uznaniem na pracę wykonaną przez Ferrari. Myślę, że wykonali świetną robotę, mają dobry bolid, dobry silnik i świetnych kierowców. A my po prostu musimy przeanalizować w najbliższych dniach, co poszło źle. Trzeba przyznać, że zespół z Maranello za nic nie przypomina ekipy sprzed roku. Podczas dekoracji nikt nie krył wzruszenia. Z oczu Sebastiana Vettela popłynęły łzy, a nowy szef Ferrari Maurizio Arrivabene wspólnie z całym teamem odśpiewał hymn Włoch. Aż nasuwają się na usta pierwsze słowa Il canto degli Italiani. Bracia Włosi, Italia się budzi. Zespoły Formuły 1 po Grand Prix na torze Sepang uzgodniły, że należy zwiększyć liczbę jednostek napędowych z 4 do 5. Zmianę musi jeszcze zaakceptować Międzynarodowa Federacja Samochodowa FIA, jednak to powinno być formalnością, gdyż zmiana ta nie tylko przyczyni się do częstszego wyjazdu bolidów na tor w czasie treningów, ale również uatrakcyjni Formułę 1 dla kibiców. Szef zespołu McLarena Ron Dennis w wywiadzie dla francuskiego L'Equipe przyznał, że obaj kierowcy stajni z Woking są zadowoleni z prowadzenia McLarena MP4-30.
Obaj kierowcy byli zadowoleni z hamowania bolidów i ich zachowywania się w szybkich zakrętach. Jest wiele pozytywów, nawet mimo tego, że ani my, ani Honda nie możemy być zadowoleni. Chcemy wygrywać wyścigi i jestem pewien, że sukces przyjdzie wcześniej, niż ludzie myślą. Grand Prix Chin to trzeci tegoroczny wyścig Formuły 1. Pierwotnie Chiny miały gościć Formułę 1 już w latach 90. na nowo wybudowanym torze Zhuhai International Circuit, jednak tor zbudowany docelowo na potrzeby Formuły 1 nie spełniał wielu standardów. Debiut opóźnił się aż do 2004 roku. Wtedy właśnie królowa sportów motorowych zawitała do jednej z najprężniej rozwijających się gospodarek świata, obalając nieco mit o taniej chińszczyźnie, gdyż tor Shanghai International Circuit kosztował aż 240 milionów dolarów i jest trzecim najdroższym torem w historii Formuły 1. Projektantem obiektu jest Hermann Tilke. Pętla toru liczy sobie 5451 metrów. Rekordzistą toru jest Michael Schumacher, który w 2004 roku przejechał jedno okrążenie w czasie minuta 32 238 tysięcznych. Dla porównania w ubiegłym roku najlepszym czasem popisał się Nico Rosberg, który jedno okrążenie przejechał w czasie minuta 40 402 tysięczne. Najwięcej zwycięstw ma na swoim koncie Lewis Hamilton, który triumfował tu aż trzykrotnie. Po raz pierwszy w 2008 roku podczas swojego mistrzowskiego sezonu w barwach McLarena, następnie w 2011 roku oraz w ubiegłym roku już w barwach Mercedesa. Dwukrotnie na najwyższym stopniu podium uplasował się również Fernando Alonso, po raz pierwszy w 2005 roku za kierownicą Renault i w 2013 prowadząc Ferrari. Konstruktorem, który może poszczycić się liczbą największych zwycięstw, jest właśnie stajnia Ferrari. Kierowcy z Maranello triumfowali tu aż czterokrotnie. Odpowiednio byli to Rubens Barrichello, Michael Schumacher, Kimi Raikkonen i Fernando Alonso.